Cześć, witam wszystkich serdecznie, tutaj WILKOgracz, znowu z dłuższą przerwą. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, bo dużo rzeczy obiecałem, no ale niestety czasowo dosyć nie mogę tego zorganizować jeszcze. W każdym bądź razie ostatnio pokazano na prezentacji Xbox nową gierkę Halo Infinite, ale ponoć mieszane reakcje były, jak gra wyglądała, że nie wyglądała tak pięknie i tak dalej. I tak sobie przypomniałem, że w sumie wyszło Halo The Master Chief Collection na peceta. W zestawie mamy w zasadzie cztery gierki obecnie z planowanych pięciu. Mamy Halo Reach, czyli tak chronologicznie jest to pierwsza część tej gierki. Halo Anniversary to jest Halo jeden, stary dobry, do którego ten nowy, nowo ogłoszony Halo Infinite próbuje się tutaj upodobnić. Halo dwa i Halo trzy. Pokrótce włączę wam te gierki, pokażę, jak każda wygląda. Ja już troszeczkę grałem, tak że będziecie mogli widzieć, jak daleko w danej części sobie tutaj grałem. Cześć Klaudiuszu, witam serdecznie. W tym odcinku pokażę wam właśnie Halo, jak to ogólnie te gierki wyglądają, czym to się je.
Listen up, Noble Team. We're looking at a downed relay outpost fifty clicks from Visegrad.
Specjalnie pominę wstawkę,
We're gonna introduce ourselves.
żeby pokazać wam sam gameplay. Jeżeli będziecie chcieli mieć troszeczkę więcej nagrań z Halo, to mogę zrobić serię i chciałbym zacząć od pierwszej części Halo, którą wam zaraz też pokażę.
Shoot down attempts are likely, so keep your distance. Let's stay focused. Watch yourself.
Grafika jest co prawda już starszej daty, ale mi to nie przeszkadza, bo w grach chodzi przede wszystkim o grywalność, a Halo jakoś nigdy nie byłem przekonany, dlaczego jest taki duży hype odnośnie tego Halo, ale prawda jest taka, że ma fajny gameplay, fajnie się strzela i w ogóle można bardzo fajnie się tutaj zabawić w tej gierce.
Could be the missing troopers. Let's check it out. Put us down on the bluff.
Jak tylko wylądujemy, to pokażę wam pierwszą grę. Ta gra została później wypuszczona, bo to jest Halo Reach.
June, I want your eyes on the sky. Sir.
To są właśnie Spartanie. Było ich kiedyś więcej. Natomiast w Halo jeden mamy tylko Master Chiefa.
Let's go, Six. All right, Noble Team, spread out.
Ok.
Watch the approach.
Jesteśmy szlachetną ekipą. Musimy się tutaj rozdzielić. Stawka być może będzie długa, ja później to wszystko wytnę po obróbce tego live'a, bo pamiętam, że w tym poziomie na początku trzeba było dosyć się nabiegać, zanim w ogóle zobaczyliśmy jakiegoś wroga. Graficznie gierka bardzo fajnie się prezentuje.
Move up to the west. We're about to be flanked. Contact! Contact!
Covenantów zacznijmy od razu.
Here we go.
Mamy też, oczywiście na początku mamy tylko dwie bronie, w ogóle dwa sloty broni mamy.
They're headed into the basement. Move down to the lower level. Banshees, heads up, Charlie one.
Możemy też tutaj zoomować pistoletu. Pistolet w ogóle jest bardzo fajny, jest bardzo potężną bronią w Halo. Tylko wiele dyskusji było, że został znerfiony w niektórych odsłonach serii, a w niektórych znowu był zbyt w sumie silny, ale stąd właśnie ta broń jest tak znana była bardzo silna, konkretnie w jedynce.
More tangos just showed up. Banshee dropping in from above.
Zobaczymy. O, to właśnie tutaj użył ten Spartan specjalnej umiejętności, taka blokada, osłona czy coś. Tego wcześniej nie było. To są te małe śmieszne stworki, które tak są przeważnie w każdej części. No przeważnie, zawsze są. Okej. Fajna grafika, ale nie przekonuje mnie za bardzo ta część. Kiedyś ją przeszedłem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, ale to już było oho, wieki temu. Dobra, mamy więcej stworków. Nie widzę żadnych elitarnych jednostek jeszcze. W ogóle te małe stworki w taki śmieszny sposób potrafią ginąć. Okej, mamy tutaj cały czas te małe. Zobaczymy, czy granat leci. Doleci. No, no. <laughs> Dobra, mamy ich z głowy. No trochę ich tutaj jest, mogą mi tutaj ładnie dokopać. Chyba chcesz z łokcia dostać. Dobra, i po nim. Ja jakoś dziwo nie mam tych tarcz ze sobą jeszcze, żadnych osłon. Dziwnie to wygląda, ale dobra. Oczywiście jest to gra typu um, schowaj się, jak dużo obrażeń ci zadali, do czasu aż osłony ci się nie odnowią, więc um, sprint też mamy trochę ograniczony. Przepraszam cię, strusiu, musiałem pokazać demonstrację, jak uderza się z łokcia. Te małe z reguły przyjmują też jeden strzał z łokcia i po nich. No na to akurat nie mam teraz. O, tam są jeszcze jednostki elitarne. Myślę, że zaraz zaraz wam pokażę. Dosyć ciężko się gra na poziomie heroicznym, muszę przyznać, w tę odsłonę tej serii. Zobaczmy może, oszczędźmy strusia tym razem. Może przełączę na tę broń i lepiej trochę z nimi sobie poradzić. Teraz naprawdę są bez litości tutaj w tej części na poziomie heroicznym, bo strzelają cały czas i zobaczcie, jak mi energia znika. <laughs> Mój team gdzieś tam z tyłu coś się ukrywają czy coś, nie wiem. Ale sztuczna inteligencja jest w miarę, w miarę. Dobra, jednego zdjąłem. Ale są skupieni na innych jednostkach, także mi tak dobrze idzie, w sensie moich tutaj ziomkach. Oczywiście możemy też wziąć bronię po obcych. Teraz jak tarcza im spada, to fajne jest to w Halo, że jest taka zasada, że wtedy łokieć, jak uderzymy go z łokcia, to od razu ginie.
Commander, I'm seeing more hostile activity to the northeast.
Okej, tak by wyglądał Halo Reach.
Camille, you're with Kat.
To jest dosyć krótki taki przegląd i pokażę wam teraz, jak wygląda kolejna odsłona.
Six and I will run interference on the ground.
Zrobimy save i quit. Teraz ja grałem też, mniej więcej wyglądają poziomy. No to wstawka jest, nie wiem, czy ją mogę pominąć.
The Covenant believe that what they call the Silent Cartographer is somewhere under this island.
Ok. Pierwsza odsłona, jesteśmy Master Chiefem, jedynym Spartanem w całej serii Halo.
The Cartographer is a map room that will lead us to Halo's control center.
Ale serii Master Chief, bo Reach w zasadzie to nie jest Master Chief, to wszystko jest przed wydarzeniami z jedynki.
The island has multiple structures and installations. One of them contains the map room.
Ja sobie zaraz wysiądę. I znowu mamy te malutkie stworki, tylko że tu jakoś gra się inaczej i zauważycie, że dźwięk broni jest po prostu super. Jest o wiele, ma większe takie jakby uderzenie. W ogóle fajny jest efekt, jak z granatu się rzuca do tych stworków. Jak tylko granat wybuchnie, to w spektakularny sposób one naprawdę lecą do góry tak, że można się nieraz śmiać. One też są takie komiczne stworki. To od razu widać, że jest jakaś lepsza dynamika od jedynki. No chodź tutaj. No chodź. Tutaj nie ma jakichś specjalnych umiejętności, typu jakaś tarcza czy coś, tylko po prostu biegamy sobie cały czas. O, i teraz granat może się też przykleić do niektórych z nich, to wtedy też jest dosyć fajny efekt, jak <laughs> te małe stworki, jak się granat przyklei, to dosyć potrafią paniki siać w ogóle, że mi się przykleił granat i w ogóle coś tam mówią pod nosem. W śmieszny sposób wybuchają. Może mi się uda nawet przykleić do jakiegoś ten granat. Akurat nie udało. Dobra, i teraz zobaczcie. Tak wygląda gierka w jej starszej odsłonie. Tak, naciśnę teraz tab, to mogę zobaczyć w lepszej odsłonie tę grafikę. Dużo się zmieniło i no niektórzy powiedzą, że gra nadal wygląda na jakąś tam starą, kiepską grafikę i tak dalej. Ale to nie jest istotne, bo istotny jest gameplay, czyli grywalność. Bardzo dobrze się gra w takie gierki i ostatnio naprawdę ta mnie wciągnęła na dłużej. Dobra, to jest mój Warthog, czyli pojazd.
Okay, let's move out.
Dobra, załadowaliśmy całą ekipę.
Let's go find the map room that will show us the location of Geller's control center.
<laughs> Możemy... Sterowanie jest bardzo proste, bo tam, gdzie ja myszką się patrzę, tam pojedziemy, ale możemy bardzo fajnie driftować, jak umiejętnie myszką tutaj pociągniemy w lewo i w prawo. Teraz gościu z wieżyczką powinien już nich strzelać, ale on jest troszeczkę opóźniony w reakcji. Który mam jednego, ale ja się nie będę nim przejmował, po prostu pójdziemy dalej. Dobra. O, przejechałem? Nie przejechałem elitarnego, to nic. Jak się go przejedzie, to ma się go od razu z głowy, ale no, chyba w tym, w tym momencie ten gościu z wieżyczki go od razu rozwalił. Bardzo dobrze. Mamy też w lewym górnym rogu statystyki, takie jak zdrowie, gościa, który obsługuje wieżyczkę i naszego pasażera. No, z reguły dosyć szybko giną, jak nam się przewróci pojazd, ale...
There, in the cliff wall. I'll bet the silent cartographer is somewhere inside that facility.
Dobra, ten nie miał szans. <laughs> W każdym momencie mogę oczywiście wysiąść i prowadzić wszystko do parteru albo do... O. Do spotkania cztery oczy. Widzicie? Tak wygląda stara odsłona. Tak wygląda nowa odsłona. Bardzo fajna jest ta gierka i no, to się prezentuje.
Polecam wam w ogóle, no, do samego trybu multiplayer, który teraz działa też. Zaraz pokażę wam Halo dwa. Troszeczkę inne klimaty wprowadzili, ale niemniej jednak fajny jest też efekt broni, że no te odgłosy są fajne.
It looks like there is a path into the interior of the island.
Mam tutaj drugiego Warthoga. I oczywiście nie wiem, co się stało, ale <laughs> chyba efekt tego, że um, poruszyłem ten pojazd i jeszcze mnie przygniótł, <laughs> spowodował to, że praktycznie no, zginąłem.
It looks like there is a path into the interior of the island.
Uwaga, czy mi się to uda? Nie. Sobie na bok, ciebie nie potrzebuję. Oczywiście mógłbym go wziąć, ale... No, tu mam nasze stworki. Dobra, tego możemy tak wyeliminować. Tutaj mamy naszego elitę. Ok, osłona mu poszła i teoretycznie powinien... Ok, jeszcze raz. Dobra, po drugim uderzeniu poszedł. Teraz mamy te małe stworki. <laughs> One są dosyć śmieszne, wcale w ogóle... Okej, poszły. <laughs> No, dosyć śmieszne, ale dobra. One upuszczają dużo granatów. Tak w ogóle. Nic tego stało. Nie, nie upuścił żadnego granatu. Ale śmieszne ruchy. No, trudności ustawione na normalny i na takim w sumie gra się bardzo dobrze w tę gierkę. O, także to jest Halo Master Chief Collection, to jest jedynka. Tak wygląda w swojej starszej odsłonie graficznej, tak w wersji remaster. Tu mamy nawet takie większe jednostki, które sprawią nam troszeczkę większy kłopot, żeby pokonać, no ale zobaczymy. Będziemy się walczyć, może mi się uda coś zrobić. O, bardzo sprytnie minął granat, a tu mi się akurat tamten przykleił. Chyba musimy jeszcze troszeczkę w niego więcej ładować. Łowiu. O, akurat tu ominąłem. Ue. Dobra. Teraz one mają słaby punkt z tyłu, za plecami. Ale... Okej. Nie było to dobre. A, ci jeszcze tutaj pomagają. No to fajnie. No nic, nie udało mi się tym razem. Pokażę wam teraz jeszcze, jak wygląda druga odsłona serii. W sumie trzecia, ale... Graficznie natomiast wydaje mi się, że Halo dwa stoi na bardzo wysokim poziomie. Trójka nie jest w wersji remaster. I tutaj mamy troszkę inne klimaty.
I'll flush it out.
Tam mam małe stworki. Ja się chyba tutaj... A, tchórz. W boksie dostanie. Tutaj. Nie zabiję go, nie zabiję. <laughs> Dobra.
Bleed out, you filthy alien.
Niech mu będzie. Okej. Okay. Tutaj mamy standardowo D R M A.
Czyli zupełnie inną broń, która strzela takimi małymi seriami. O, tu mi się przykryło do nogi i oberwał. Już strzelasz mały. Możemy też tutaj wieżyczki oczywiście też zamontować i, broń Boże, nie strzelać nożem.
Crash site's on the other side of this hotel, Chief.
Więc tak jest grafika w remasterze, a tak jest jej starsza odsłona.
Covenant are crawling all over it.
Widzicie?
Follow me.
Dużo pracy tutaj wykonali. Ale szczerze powiedziawszy, nawet gdyby była taka grafika tutaj starsza, to mi by to nie przeszkadzało, bo w końcu Halo jest na peceta. I to jest najważniejsze. Okej. Okay. Klimatu wprowadzałem, jakby, nie wiem, horror tutaj był, ale dobra. A, świecisz się tak jak choinka dosłownie, więc nie trudno ci nie zabić. Teraz możemy też wymieniać bronie na bronie obcych. Żeby to zrobić, ok. To akurat słabsza wersja, ale możemy też e, zrobić dual wielda, czyli trzymać dwie bronie. No to sposób. No, grafika naprawdę na wysokim poziomie to stoi. Zobaczcie, to jest starsza wersja, to jest już odnowiona refresh. Puszczaj mi tutaj. Wyżej. A. Z lewej strony mogę ładować tę broń, a natomiast ta z prawej puszcza cały czas. Okay. Ach, troszeczkę za bardzo na nich ruszyłem. No, ale wydaje mi się, że graficznie y, cienie chyba najlepiej wyglądają w tej części. Dwójce. Chyba, żebym się nie zabił. Tu mamy taką broń a la snajperkę. Zobaczymy, czy zdejmę paru przed wyjściem. Tak. O, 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 o. Już tak zatrzymałem. <laughs> Akurat zabrakło amunicji, świetnie. Hej, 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 zejdź z niego. Granatu akurat nie mam. Dobra, dobra, dobra. To są bardzo słabe te malutkie. Że coś mnie tutaj z tym. O. Nie? Strzelacie.
Special delivery from Commander Keyes, Chief.
Dobra, i tutaj mamy nowego Warthoga, widzicie? W dwójce. Mówię, no graficznie wygląda to bardzo fajnie.
More the merrier, sir.
The highest concentration of Covenant troops is directly below the carrier.
Idziemy na dół. O, tu w ogóle jest e, inny pojazd.
I don't think they want you to get on board.
To jest pojazd właśnie tych obcych.
Keep up the pace!
That bridge is the most direct route to the city center.
Bardzo fajny jest. Ja mogę nim strzelać i dosyć szybko nawet się poruszać. Też dźwięki są bardzo fajnie zrobione.
Cut the chatter. We got trouble.
Prawym przyciskiem mogę przyspieszyć. Tak jakby lekko lewitować. Podskoczyć w ten sposób też możemy. To jest taki lewitujący pojazd. A, a. Mam cię.
Teraz fajny jest też taki efekt, że ja mogę... Ten pojazd się psuje. O, tu mnie akurat dostali. Dobrze, teraz myślę, że pokażę wam jeszcze, jak wygląda trójka. Elegancko świeci mi tutaj. Hold E. Dobra, coś się dzieje. Znowu mamy te małe. Bardziej wkurzające niż kiedykolwiek. O, i strzela się podobnie. Nie wiem, dlaczego jest tak ciemno. Taki efekt jakby, nie wiem, światła nie było czy coś. I tak też na konsoli wcześniej było. Nie wiem, dlaczego taki motyw wprowadzili, ale dobra. Dobra, spróbujmy teraz na poważnie już pograć. No, bo się ruszył. Nie trzeba strzelać z boku w tym otwartym miejsce. Osłony mi spadły dosyć znacząco, więc ja się troszeczkę chowam. Teraz rzucił granat, nie wiem, czy to wybuchną. Czasami widać, że faktycznie... No, o, elegancko. Podoba mi się w ogóle to, że te... Mm, te trupki tych gości są tak fajnie podrzucane do góry. <laughs> W ogóle na skrzynkę wchodził. Fajny motyw. Okej, teraz osłonę założył. Mogę wejść w tę osłonę. Ułożyć im. Będzie bardzo ciężko go zabić. Bardzo ciężko. No, udało się. O, to jest w ogóle fajna broń, którą oni mają. Taki mała wyrzutnia. W ogóle ten Halo ma jak najwięcej odsłon takich przyjemnych broni. Po prostu ma dużo. To jest jedna z moich ulubionych broni. Taka mała wyrzutnia rakiet. <laughs> Działa bardzo fajnie. Gdzie ty wbiegasz, kurczę, na mnie? No i tu mnie też akurat zabili. Dobrze, tu jeżeli, to by było na tyle, jeżeli chodzi o przegląd wszystkich części. Jeżeli chcecie, żebym zrobił jakąś miniserię, to z chęcią bym taką spróbował dla was zrobić. Jak będzie zainteresowania konkretnie.